Wolność słuchania wymaga wspierania. Patronite kropka pl ukośnik Radio Wnet.
Kram.
Pomoc informatyczna kropka p l. Obsługa I T Twojej firmy.
I tak, wynurzamy się z Odyseją Wyborczą siedemnastego marca o godzinie dziesiątej dziewięć. Łukasz Jankowski, witam Państwa bardzo serdecznie na naszej antenie. I cały czas, cały czas patrzymy na to, co się dzieje, jeżeli chodzi o, o polski wymiar sprawiedliwości, jego przełożenie na, jego przełożenie na naszą politykę, ale też na ludzkie życie. Cały czas kwestia śmierci Barbary Skrzypek, byłej dyrektor biura Jarosława Kaczyńskiego, enuncjacje, przecieki prasowe, to, co z prokuratury trafia do prasy, to, że w zasadzie nie istnieje już tajemnica śledztwa, no i to, że próba uzyskania być może efektu politycznego, bilans tej próby przez prokuratorę, przez polityków, bo to tak jest bardzo często analizowane, być może doprowadza do tragedii. O tym dzisiaj będziemy mówić, o przełożeniu. O przełożeniu w zasadzie atrofii, tak trzeba powiedzieć, systemu prawa w Polsce na polską politykę. Na początku naszym gościem mecenas, były senator, sędzia Trybunału Stanu Piotr Łukasz Andrzejewski. Dzień dobry, panie mecenasie.
Dzień dobry, witam. Trzymamy się dzielnie, ale potrzebna jest większa determinacja.
Nie. A do tej większej determinacji jeszcze przejdziemy. Na początek poproszę pana nie jako polityka, tylko jako adwokata, jako prawnika, jako obrońcę, jeszcze z doświadczeniem obrony. Może teraz szczególnie takie doświadczenie będzie potrzebne, obrony opozycjonistów w czasach P R L u, w czasach stanu wojennego, w czasach rządów pana Jaruzelskiego. Na ile jest tak, że w tej chwili prokuratura, sądy stały się narzędziem politycznym? Czy można takie pytania stawać, sta- zadawać i czy, i czy takie wnioski już trzeba wyciągać z tego, co robi chociażby pani prokurator Ewa Wrzosek?
Jest to uzasadnione pars pro toto, czyli część za całość tego, co się dzieje. To jest tylko jeden z elementów tego, co powinno podlegać śledztwu wszczętemu i prowadzonemu w tej chwili z wniosku prezesa Trybunału Konstytucyjnego o usiłowanie dokonania w Polsce zamachu stanu. W ramach tych zarzutów mamy do czynienia przecież z przestępczością zorganizowaną. I to jest jeden z elementów tego stanu faktycznego.
Ze swojej strony, odwołując się do tych wszystkich doświadczeń, o których pan mówi, panie redaktorze, trzeba powiedzieć, że mimo wszystko jest pewien postęp w historii, bo prokuratura ustroju totalitarnego, a w tej chwili do takiego zmierzamy i takiego doświadczamy w, w ramach tej koalicji trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jest pewien postęp od, w prokuraturze, bo od pani Julii Brystygierowej z, z czasów stalinowskich przez naczelnik prokuratury panią Bardonową z okresu stanu wojennego do Ewy Wrzosek następuje lekkie złagodzenie tylko, ale motywacje i metody działania są bardzo podobne. W związku z tym musimy się już do tego przyzwyczajać, że tak naprawdę Trzecia Rzeczpospolita to jest tylko mutacja P R L-u, a P R L jest mutacją Polski stalinowskiej, Polski gomułkowskiej, Polski Jaruzelskiego. No i z tego trzeba wyjść z założenia, patrząc na to, co dotyczy również tego przesłuchania zakończonego zejściem śmiertelnym Barbary Skrzypek.
Chociaż przypomnijmy, że te trzy doby dzieliło zakończenie przesłuchania dwunastego marca od tragicznej informacji o śmierci Barbary Skrzypek w sobotę, środa, sobota, taki był przedział czasowy. Chociaż, jak podkreślają lekarze, specjaliści, stres odkłada się w organizmie i często jest tak, że, że jego rozładowanie najgroźniejsze dla zdrowia przychodzi dwie, trzy doby po przeżytym ciężkim stresie. Panie mecenasie, panie senatorze, politycznie, bo wydaje się, że w tej chwili ten system przeżywa jakieś polityczne także turbulencje w wyniku tej wiadomości, że i tej tragedii, że jednak system ścigania spraw poprzez sprawy niejednoznaczne, bo przypomnijmy, że sprawa dwóch wież, bo w tej kwestii była pani Barbara Skrzypek przesłuchiwana, została przez sąd i to decyzją sędziego należącego do Stowarzyszenia Iustitia uznana za sprawę, którą nie warto, której nie warto się zajmować, bo nie ma znamion przestępstwa. Obecna władza, obecne kierownictwo prokuratury postanowiła, że mimo tego wyroku sprawę wznowi. Tutaj to zabarwienie polityczne jest jeszcze bardziej widoczne. Na ile jest tak, że możemy mówić o tym, że rzeczywiście mamy system, który wykorzystuje prokuraturę do doraźnych działań politycznych?
Prokuratura jest w swoim założeniu organem władzy wykonawczej. Stąd w przyszłości ważne, żeby sięgnąć do wzorców, które nie są tylko oparte o działanie prokuratury jako służebnej wobec aparatu wymiaru sprawiedliwości niesądowego, a administrującego wymiar, sądownictwem i wymiarem sprawiedliwości. I wydaje mi się, że tutaj odwołać się trzeba w przyszłości do funkcji takiej jak na przykład we Francji jest sędzia śledczy, bo ja nie wymagam od prokuratury zbyt wiele, wymagam tylko rzetelnego wykonywania obowiązków i służebności prawu. A tutaj mamy do czynienia jednak z funkcjonowaniem prokuratury we wzorcach państwa totalitarnego. Czy to będzie państwo komunistyczne, czy faszystowskie, czy niemieckie, czy rosyjskie, to ta prokuratura, czy P R L, czy Trzecia Rzeczpospolita w końcu, to mamy do czynienia, jak widać, z tym samym modelem. Troszkę w łagodniejszym wydaniu w, aktualnie. No a czym to się charakteryzuje? To się charakteryzuje fabrykowaniem urojonych zarzutów wobec poprzednio funkcjonujących i organów władzy państwowej, no i motywowanym zresztą paranoicznie manią prześladowczą niszczenia przeciwników politycznych. To jest uzurpacja władzy wykonawczej łamaniem konstytucyjnej zasady legalizmu. Następuje zastąpienie norm konstytucyjnych przecież doraźnie stanowioną przemocą instytucjonalną. Łamie się nie tylko zasadę konstytucyjno-legalizmu, ale podstawowe zasady przyzwoitości. To jest głęboka patologia, nie tylko ustrojowa, ale też i może i osobnicza, bo proszę zwrócić uwagę, że te osoby, które stosują albo miały jakieś ciężkie dzieciństwo, albo same doznawały przemocy i stosują patologiczny zakres zwiększający ich przewagę w zakresie tego, jak dalece można przemoc instytucjonalną uruchomić w takim trybie, jak to było w przesłuchaniu pani Barbary Skrzypek.
Panie mecenasie, dzisiaj odbyła się konferencja tuż po godzinie ósmej. Konferencja pani prokurator Ewy Wrzosek. Między innymi z tej konferencji wiemy, że nie przeprowadzono rejestrowania tego przesłuchania. Tego rodzaju czynności procesowe nie są rejestrowane z założenia z urzędu. Żadna ze stron takiego wniosku o zarejestrowanie audio-wideo tego przesłuchania nie zgłosiła. To przesłuchanie nie było rejestrowane. Tak informuje na konferencji prasowej pani Ewa Wrzosek. Też jest pytanie, dlaczego właśnie nie dopuszczono pełnomocnika, skoro było dwóch pełnomocników osoby uchodzącej w tej sprawie za pokrzywdzoną, czyli, czyli był pan Dubois i był ktoś od pana Giertycha, to dlaczego nie dopuszczono przedstawicieli z osoby, która zeznawała?
No, jest to złamaniem zasad prawa do obrony. Tego to było w okresie pani Julii Brystigerowej. Tego nie było już w zakresie pani Bardonowej. Czyli mamy pogorszenie, mamy powrót mniej więcej do czasów stalinowskich w zakresie łamania prawa świadka czy pokrzywdzonego celem uzyskania od niego pożądanych informacji albo potwierdzeń swoich własnych zamiarów dostarczenia dodatkowych przesłanek dla wznowienia zamkniętego już postępowania prawomocnie umorzonego, kierowanego swego czasu ze względów politycznych li tylko przeciwko Jarosławowi Kaczyńskiemu. Jest to uzurpacja zastępująca poszanowanie praw, które służyły przesłuchiwanej Barbarze Skrzypek. Dzisiaj pozostaje dla nas jako zadanie postępowanie wyjaśniające przez prokuraturę naszą, bo mamy przecież dwie prokuratury, tą oficjalnie jeszcze legalną, która jest odsunięta od działania, i tą uzurpacyjną na usługach władzy wykonawczej kierowanej przez pana Korneluka i pana ministra, ministra sprawiedliwości, który jest prokuratorem generalnym i odpowiada za to wszystko. Przypomnę, że te osoby, a zwłaszcza pan minister, powinien być z mocy obowiązujących bezwzględnie przepisów kodeksu postępowania karnego odsunięty od jakiejkolwiek decyzji, bo sam jest osobą, która może być podejrzaną, mimo której mogą być postawione zarzuty udziału w zamachu stanu i grupie przestępczej, która ten zamach stanu w tej chwili wprowadza w życie. I tutaj w tym postępowaniu trzeba wyjaśnić, czy istnieje ewentualny oczywiście związek przyczynowy zgonu pani Barbary Skrzypek z charakterem i przebiegiem tego przesłuchania, z pozbawieniem jej przysługujących jej praw. Kogoś, kto mógłby w pewnym momencie sprostać tym trzem towarzyszącym w przesłuchaniu osobom, to znaczy pani, pani prokurator Wrzosek, wspomagana przez Giertycha i wspomagana przez pana Dubois.
Tylko powiem, że nadmienię, że samego pana posła Giertycha na tym przesłuchaniu nie było. Wysłał jakiegoś pracownika nieznanego nam jeszcze z imienia i nazwiska, pracownika swojej kancelarii. A to, to jeszcze, panie mecenasie, naszym gościem,
No tak, ale to jest pod jego, on ma cały zespół dywersyjno-operacyjny, który ma za zadanie właśnie fabrykowanie i tworzenie dodatkowych zarzutów, bo są to wszystko ludzie, którzy mają jakiś uraz czy doświadczenie urazowe na, na tle chyba patologicznym. I gdyby kiedyś padł wniosek, jak będę odpowiadać za swoje działania o ich badania psychiatryczne, to wydaje mi się, że byłyby ku temu podstawy.
panie mecenasie, naszym gościem Piotr Łukasz Andrzejewski. Patrząc systemowo na to, co się dzieje, przecież cały czas prokuratorem generalnym i tutaj ze wszech miar legalnym jest minister sprawiedliwości Adam Bodnar. On też ponosi odpowiedzialność, ale jest tak, że, że to wykorzystanie prokuratury do, do celów politycznych, no bo też jest znane, jakby nie patrzeć, z poprzednich rządów. Nie raz, nie dwa razy zarzucano Zbigniewowi Ziobro, że także śledztwa są albo prowadzone, albo nieprowadzone w kontekście kalkulacji politycznej. Tu mamy jednak nową jakość, jakby pan mecenas to oceniał.
Wydaje mi się, że z tego typu patologią, tylko w różnych wymiarach, mieliśmy do czynienia w okresie i okresu przedgomułkowskiego, i gomułkowskiego, i, i okresu stanu wojennego, z tym, że mnie nie dziwi służebna rola tej neoprokuratury, czyli tej prokuratury powoływanej już przez ewentualnych udziałowców czymś, co nazywa dzisiaj nie tylko, nie tylko sędziowie Rzeczpospolitej, to chodzi mi o to ugrupowanie kontrujące justycję, ale też i zostało to określone przez i tak zakwalifikowane przez prezesa Trybunału Konstytucyjnego, osobę też swego czasu zaangażowaną w prokuraturze i to na generalnie jako zastępca ministra, przecież w poprzednim okresie jego funkcjonowania, zostało określone jako przestępczość zorganizowana. No, zawsze tak było, że ci, którzy łamią prawo, przede wszystkim muszą wyeliminować tych, którzy mogą im w tym przeszkodzić. Dzisiaj jest to batalia przeciwko jakiejkolwiek opozycji wobec autorytarnego funkcjonowania władzy wykonawczej, która sama założyła, że prawo i konstytucja jest w tej chwili odłożona na margines jako motywacja i tylko, że posługują się w sposób jeszcze bardziej bezwzględny zasadą no, wprowadzania ludzi w błąd i, i mieszania im w głowach, bo przecież przeciętny człowiek się nie orientuje, że ten, którego łapie się na ulicy, wsadza się do więzienia, to jest człowiek, który został fałszywie oskarżony i tylko po to się to robi, żeby uzyskać władzę nad panowaniem nad mentalnością tych, którzy nie są zorientowani dla swoich celów politycznych kształtowania autorytarnej przewagi w polityce, a że wspiera to jednocześnie w globalnym systemie dzisiaj ta znieprawiona również Unia, która też sili się na pełen fałsz motywacyjny i, i egzekwuje z nas bezwzględnie ekonomiczne korzyści, no to jest jeszcze dodatkowy element, który uzasadnia to, że ci, którzy dzisiaj łamią polską konstytucję, zasadę legalizmu, posłuszeństwa prawu, zasady praw człowieka służących im w postępowaniu sądowym i prokuratorskim, że oni czują się bezkarni, a nie wyprzedzając jednocześnie inne pytania, chciałbym powiedzieć, że jest to jednocześnie metoda, którą stosują systemy totalitarne, ale stosuje też i mafia wtedy, kiedy usiłuje zdobyć na określonym rynku przewagę, która wszystkich swoich podopiecznych funkcjonariuszy i funkcyjnych usiłuje ubrudzić przestępstwem, żeby w razie, gdyby ona padnie, oni czuli się też zagrożeni, że i oni padną, w związku z tym będą jej do upadłego bronić. I to jest taka dzisiaj metoda. No i musimy wreszcie stanąć w prawdzie, że nie możemy być zbyt bierni wobec tego i nie tylko protestować, ale tworzyć alternatywny, alternatywną obronę konieczną i tyle.
Alternatywną formę działania. Dzisiaj o czternastej konferencja prasowa Jarosława Kaczyńskiego przed prokuraturą okręgową w Warszawie. Co powinien właściwie teraz zrobić lider opozycji Jarosław Kaczyński?
No proszę spytać Jarosława Kaczyńskiego, on jest liderem opozycji, ale ja już mówię nie o, o opozycji politycznej, ja mówię o obronie koniecznej. Społeczeństwo musi, znaczy społeczeństwo, my wszyscy i ci, którzy jeszcze mają zdolność po tym okresie dobrobytu, który zafundowały poprzednie, poprzednio Zjednoczona Prawica, która rozleniwiła i uznała, że my już jesteśmy, prawda, w systemie takim, który może tylko ku dobremu iść, żebyśmy zaczęli tworzyć formację, która będzie pozwalała oddolnie, wtedy, kiedy nasze prawa są łamane, tak jak prawa łamane przez panią Wrzosek, pars pro toto, część za całość, wobec Barbary Skrzypek w ramach tego przesłuchania, że za każdym razem będzie stosowny opór i przeciwwaga. My mamy jeszcze organy legalnego państwa, a nie neototalitarnego, totalitarnej struktury, w jakim jest i prokuratura, i Trybunał Konstytucyjny, i prezydent. W związku z tym wydaje mi się, że jeżeli i te organy, mówię tutaj nie o wszystkich, ale o niektórych działaniach jednego z naczelnych organów państwa, jeżeli one jednocześnie są zbyt bierne, to trzeba tworzyć całą strukturę oporu, zanim będziemy musieli stworzyć taką strukturę, jaką mieliśmy w Generalnej Guberni, wtedy, kiedy będziemy już, a to jest smutne, ale trzeba się z tym liczyć, landem w czwartej Rzeszy Unijnej.
I, i to jest pewien kierunek, który w tej chwili, do którego zdążamy. Jeżeli chodzi o, o samą procedurę prawną, to już na koniec, panie mecenasie, śledztwa będą prowadzone. Wydaje się, że pani prokurator Wrzosek nigdzie się nie wybiera, chociaż dzisiaj wyglądała na lekko spanikowaną na konferencji prasowej, ale nie ma decyzji, że miałaby gdzieś odchodzić, gdzieś się wynosić. Widać, że ta władza w ten sposób będzie postępować dalej i że prokuratura, zwłaszcza w czasie kampanii wyborczej, stanowi jakiś istotny zasób politycznej kalkulacji tej ekipy.
No, nie mam żadnych wątpliwości co do tego, bo historia i P R L-u, i historia Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej stanu wojennego z całym cynizmem jest powtarzana w trochę innych wymiarach, mutatis mutandis, czyli zachowując właściwe proporcje. W tej chwili, a Unia przypomina międzynarodówkę komunistyczną, tylko że mamy inne centrum już dowodzenia i ideologii, którą się wdraża jako jedynie słuszną. W związku z tym nie ma dzisiaj tutaj co tylko płakać nad rozlanym mlekiem, tylko trzeba, używając przenośni, tylko trzeba się samoorganizować, trzeba stanąć w rzeczywistości takiej, jaka ona jest. Grozi nam w razie wygranych wyborów, które trzeba wszystko zrobić, żeby wygrać, prezydencki, grozi nam model rumuński. Unia zaprogramowała i taki model dla obalenia wyników wyborów i go przeprowadziła. I musimy organizować dzisiaj strukturę alternatywną oporu społecznego, zanim będziemy mieli generalną gubernię i trzeba będzie tworzyć państwo podziemne. No ale dzisiaj mamy jeszcze oparcie na szczęście w zewnętrznych siłach. Możemy jeszcze liczyć i na Waszyngton w tym układzie trumpowskim, i na e, siły również w Europie, które przeciwdziałają tej korumpującej strukturze, którą jest dzisiaj ci, są ci, którzy kierują w większości, będąc tą partią ludową w Unii Europejskiej. A ta Unia Europejska to też już chyba, chyba wymaga tego, żeby nie bezkrytycznie tak ci, którzy naiwnie jeszcze wierzą, że ona chce dobrze dla nas, a nie wydoić nas do końca i pozbawić suwerenności, też powinni się w końcu obudzić do aktywności.
O czym mówił mecenas? O czym mówił mecenas Piotr Łukasz Andrzejewski. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję. No i organizujmy się, bo grozi nam bardzo daleko posunięta destrukcja i państwa, i społeczeństwa, i naszych praw.
Rzeczywiście zawsze warto o to zabiegać, a może w szczególności w dzisiejszej sytuacji prawno-politycznej naszego państwa, państwa polskiego. Panie mecenasie, dziękuję raz jeszcze za rozmowę. A my teraz w audycji wyborczej z...
Dziękuję. Organizujmy się, kochani.
to jest apel, pod którym można się podpisać. Na propos organizowania i organizacji, my, my przypominamy, że Radio Wnet się organizuje i istnieje dzięki temu, że są patroni Radia Wnet, patronite kropka pl ukośnik Radio Wnet. Dzisiaj w piekarni kupowałem chleb, spotkałem jedną patronkę, jednego pana, który się zastanawia, ale udało się go namówić, żeby patronem został, więc być może częściej do piekarni muszę chodzić, żeby, żeby do Państwa do zostania patronami zachęcać, ale jeżeli tak, to oczywiście będzie, ale tak, oczywiście w dzisiejszych czasach, kiedy jest taka równowaga medialna, warto również się organizować poprzez tworzenie niezależnych od władzy, od prokuratury, także takie jak pani Wrzosek, mediów. Radio Wnet takim medium jest. My istniejemy dzięki temu, że część z Państwa jako radiosłuchacze są naszymi patronami. Patronite kropka pl ukośnik Radio Wnet. Za chwilę kolejny gość. Porozmawiamy już o przełożeniu e, tragedii, tragicznej śmierci Barbary Skrzypek na polską politykę, na, na, na kampanię wyborczą, ale też na kondycję obecnej władzy, bo wydaje się, że ta tragedia aparat prokuratorski, ale także aparat te, te nazywany w zasadzie represji wprawił w ta, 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 ta tragedia wprawiła w pewne rozedrganie. Zaraz o tym powiemy więcej, a tymczasem odrobina muzyki.
Pomoc informatyczna kropka p l. Obsługa I T Twojej firmy.
Kram.